Nadeszła chwila wytchnienia po całorocznej ciężkiej pracy. dwudziestego drugiego września rolnicy z Warmii i Mazur wspólnie obchodzili święto plonów w olsztyneckim skansenie.
Dzisiaj pozostawiajmy wszystkie trudy w domu. Dzisiaj jest dzień radości. Świętujmy, cieszmy się e, z tego, że możemy podziękować w dniu dzisiejszym rolniczkom i rolnikom z regionu Warmii i Mazur.
Historyczna sceneria Muzeum Budownictwa Ludowego Parku Etnograficznego stworzyła dożynkom niepowtarzalny klimat.
Jak wszyscy wiedzą, nie ma Olsztynka bez skansenu, a skansenu nie ma bez Olsztynka. Jest to świetne miejsce właśnie, żeby uczcić rolników właśnie z okazji dożynek.
O ludowych tradycjach przypomniał zespół pieśni i tańca Jedwabno, który zaprezentował na scenie obrzęd dożynkowy. W nawiązaniu do dawnych obyczajów rolnicy przekazali marszałkowi województwa chleb wypieczony z tegorocznych plonów.
Zdajemy sobie sprawę, że bez tego wyżywienia, bez tego chleba powszedniego nie moglibyśmy funkcjonować. I tutaj wszyscy dziękują rolnikom, bo to jest praca całoroczna, trudna, pod odkrytym niebem. Są anomalia pogodowe, są różne zagrożenia.
Dla rolników to był trudny rok. Gospodarstwa w całej Polsce odczuły skutki suszy, która wyrządziła w uprawach duże szkody. Na szczęście w województwie warmińsko-mazurskim straty nie były tak dotkliwe.
Mamy ponad czterdzieści tysięcy gospodarstw w regionie warmińsko-mazurskim. Około dwóch tysięcy gospodarstw zostało dotknięte suszą.
Święto było okazją do podziękowania za owoce ciężkiej pracy rolniczek i rolników. Jako wyraz uznania przedstawiciele lokalnych władz wręczyli najbardziej zasłużonym dla rolnictwa specjalne odznaczenia. Najlepsze życzenia i słowa podziękowań skierowały również osoby, których decyzje mają duży wpływ na rozwój polskiej wsi, posłowie i senatorzy.
Żeby pogoda im sprzyjała i żeby ceny były adekwatne do kosztów produkcji, to znaczy, żeby decyzje też, które podejmują, bo to są też decyzje inwestycyjne, to były decyzje trafione.
Zdrowia, szczęścia, ale także tego, żeby ten polski chleb był podzielo- podzielony czy dzielony e, sprawiedliwie.
Życzę im tego, żeby rządzący doceniali ten ich wysiłek i podjęli rzeczywiste działania niepozorne, żeby oni mogli żyć godziwie.
Jesteśmy tu po to, żeby właśnie pochylić czoła i podziękować rolnikom za ich bardzo ciężką pracę, za to, że codziennie na naszych stołach jest chleb, za to, że jako kraj jesteśmy, mamy zabezpieczone, mamy zabezpieczoną żywność.
Nieodłącznym elementem święta plonów są wieńce. Mieszkańcy warmińsko-mazurskich sołectw przygotowali ich aż czterdzieści sześć. W konkursie na najładniejszy wieniec dożynkowy zwycięstwo powędrowało do miejscowości Rostki. Na drugim miejscu znalazły się Wyszembork i Niebrzydowo. Na podium stanęły również Bogaczewa oraz Władysławowo.